Żeby zrobić syrop sosnowy, najpierw należy wejść w posiadanie takich oto czubków. W miarę możliwości zrywajcie je przede wszystkim ze swojego lasu i nigdy nie zrywajcie sobie z górnych czubków, tylko z bocznych. I teraz ważna sprawa. Przede wszystkim czym drobniejsze, tym lepsze. Przerośnięte już są niedobre i uzyskacie z tego bardzo mało syropu. Ja zbieram to na przełomie koniec kwietnia, początek maja. Później, jak już mocno słoneczko świeci, czubki są bardzo długie i już mają mało syropu, więc czym drobniejsze, tym lepsze. I też bardzo ważna rzecz, kolejna. Nie płukamy tego. Jak już przyniesiecie to do domu, nie wszyscy o tym wiedzą, ale nie płukamy, ponieważ jak przepłukacie, to pozbywacie się części tego, co chcecie z tego uzyskać. Po prostu trzeba przebrać sztuka w sztukę, przebrać ze wszystkich zanieczyszczeń i wrzucić do czystego, suchego słoika. Ja zajadę do domu i pokażę Wam część dalszą. Po powrocie z lasu przesypujecie sobie te końcówki sosnowe do miseczki. Wcześniej przebieramy to, żeby nie było żadnych paprochów, żadnych jakichś tam małych robaszków czy coś, bo też się czasami zdarzają. I pamiętajcie jedną rzecz, bardzo ważną. Nie płukamy tego, bo jak opłukamy to pod wodą, to widzicie tutaj takie, ta żywica taka, to po prostu spłukacie i, i pozbędziecie się części przyszłego syropu, który chcecie z tego uzyskać. Jak już to przebierzecie, ja sobie tu przygotowałem taki, taki wielki słoik, w którym to będę robił i wsypujemy warstwami trzy cztery centymetry tych sosnowych szyszek wsypuję, a później zasypę to dwoma, trzema łyżeczkami cukru i ponawiam to. Kolejna warstwa, kolejne kilka łyżek cukru i tak to ma działać. Jak już sobie to wszystko, o, na przykład niech będzie tyle, dam dwie łychy cukru I kolejna warstwa sosenek i cukier. W miarę tak równomiernie, żeby to się rozsypało, żeby każda sosnowa końcówka dostała troszeczkę cukru. Wsypuję już tą swoją resztkę. Wsypę wszystko. Zasypuję cukrem. Jeszcze raz. Ostatnią łyżkę cukru damy. I takie coś, tak przyszykowany słój, można leciutko zakręcić, ale nie szczelnie. Tak zasypane y, końcówki sosnowe stawiacie na parapecie i już po dwóch, trzech godzinach y, zobaczycie pierwszy efekt. Stało sobie to na parapecie i czterdzieści osiem godzin później mamy super syrop z sosnowych czubków. Proste, naturalne i nie trzeba latać do apteki. To wszystko. Pozdrawiam.